Motherfucker.
Siemanko wszystkim, z tej strony BT. Dzisiaj właśnie wróciłem z IEM-a. Jest drugi dzień, jak trwa IEM. Jest godzina, sami widzicie, która. Byłem tam o godzinie chyba, nie wiem, przyjechaliśmy tam o godzinie 15. Weszliśmy jakoś o 17:48, coś koło tego, jak pamiętam, na zegarek spoglądałem. Staliśmy prawie 3 godziny w kolejce, tak, bo nie miałem tych swoich wejściówek. Teraz przynajmniej będę pamiętał, że jak gdzieś pojadę na jakiś meetup czy coś, to sobie trzeba wcześniej wejściówki załatwić, bo no po prostu zapomniałem o tym IEM-ie, żeby sobie te wejściówki załatwić. No i to było no trochę uporczywe, jak tam się tyle czekało. No nieważne, ogólnie oceniam to bardzo fajnie. Mam coś nagrane, za chwilę jak tu przestanę gadać, to zobaczycie te wszystkie filmiki, co tam ponagrywałem. I co chcę wam powiedzieć, no spotkałem paru youtuberów, większość siedziała w press roomie. Ja, że nie miałem tej właśnie wyjściówki, czyli tej preski, czyli akredytacji dziennikarskiej, no nie mogłem do tego press roomu wejść i ich tam spotkać, pogadać z nimi, więc tylko spotkałem chyba Negatywa, Ravgora, tam Seto widziałem, no i tak tylko z parę słówek z nimi zamieniłem, pogadałem. Ale tak, żeby do press roomu wejść, to nie miałem takiej właśnie możliwości. No ale ogólnie całą imprezę uważam, że za bardzo fajną. Trochę bardziej znowu mogliby to lepiej rozwiązać odnośnie tego wchodzenia, bo i tak ludzie się pchali i tak. No ale ogólnie całkiem, całkiem ciekawie było. Wydaje mi się, że jak wcześniej bym załatwił sobie te wejściówki, to by było właśnie fajnie, bo tam dziewczynę i kolegę to bym spokojnie wziął na tę moją wejściówkę, no ale że jestem zapominalski, no to mi się nie udało. Dobra, tak więc co? To pokażę wam, jakie tam mam materiały. No i tyle. Cześć.
No trochę ludzi jeszcze jest, nawet dosyć sporo. No też nagramy.
Nie, a nie, nie.
Aha, a to czekaj, ja w ogóle muszę coś powiedzieć. No to tak, staliśmy ogólnie, bo <laughs> nie miałem wejściówki chyba jakieś, nie wiem, 3 godziny niecałe. No i stwierdzam, że już nareszcie weszłem, wszedłem, jak się mówi dokładnie.
No,
Ten tam mi tańczy z tyłu. No jeszcze czekamy na kolegę i wchodzimy do środka. Tyle.
Ah, yeah.